Halo, halo, witam Was w kolejnym odcinku, pierwszym w sumie tej serii Pewne Deki. Jest to seria, w której będę przedstawiał deki, którymi najczęściej grałem, najlepiej mi się nimi gra i ogólnie najlepiej je znam. Na pierwszym oczywiście tutaj, na pierwszym odcinku pokażę Wam Oil Rogue'a, którym grałem najczęściej, najwięcej wygrywałem. Więc myślę, że może to być dla Was ciekawe przeżycie. <laughs> Będę mówić oczywiście o zagraniach i tak dalej, jak zatrzymywać karty na dane talie, na dane matchupy. <clears throat> Jest to taki standardowy Oil Rogue, Back to Future go nazwałem, bo taki powrót w sumie do dawnych czasów, a dalej ten deck funkcjonuje, czyli dlatego też Future, że może będzie jeszcze funkcjonował dalej. No i możecie sobie zrobić jakiegoś screena albo zatrzymać filmik i też pograć. W poprzednich odcinkach niestety pospadałem trochę tym Dragon Priestem, którego już nie mam, bo usunąłem. No nie opłacało się w sumie tym deckiem grać, bo dlatego w sumie jest ta seria. Potestujmy, żeby sprawdzić, czy dany deck działa, czy też nie. Może jakbym grał na lepsze klasy pod ten deck, na przykład na Paladyna czy na Face Huntera, to byłoby troszkę lepiej, a tak to grałem na Dragon Locka, na Oil Rogue'a, więc to na pewno nie były dobre matchupy. <clears throat> No i mamy tutaj maga. Jest to oczywiście albo Tempo Mage, albo Freeze Mage, albo też Eco Mage, którego też czasami spotykam. Zostały dwie karty, także może to oznaczać, że jest to jakiś taki bardziej aggro, może tempo deck. Sapa mogę zostawić, na Mad Scientista na przykład jest to dobry target, bo wtedy nie odpali mi się Mirror Entity za darmo i tak dalej, i tak dalej. Prepa też mogę zostawić. Violet Teacher bez coina jest troszkę słabawa. Ale mogę pójść po coś takiego, czyli Violet Teacher w czwartej turze, Prep Sap. Jest to nawet niezłe, więc tak zrobię, wiecie? Zrobię tak, może się to opłaci. Poza tym mam jeszcze jakiś draw, jest SI, więc no nie będzie na pewno to zła decyzja z tą Violet Teacher Prep Sap. Może się to nawet opłacić, wam powiem. Clockwork Gnome w pierwszej turze. Coin na drugiego Clockwork Gnome. Ok, także to jest Mech Mage. Mówiłem, że to będzie bardziej aggro deck, bo zatrzymał dwie karty. No i to się sprawdziło. Jeżeli teraz zagra na przykład Mad Scientista, mogę zagrać Prep, Sap, SI. Nie jest to złe zagranie. Zagrywa Cogmastera.
Uuu, no niezły, niezły tutaj spare part. Troszkę rekt. Ohoho. Świetny top deck. Po pierwsze, zabijam mu jedną kreaturę. Praktycznie no, bez straty kart, bez straty w manie, bo wykorzystam całą tutaj wszystkie mana kryształy. A po drugie, no stracę tylko dwie karty, więc no, tak naprawdę jeszcze zostaje mi minion 3-3, co jest świetne. Zostajemy z minionem 3-3, zabijamy mu wszystko na stole, co jest bardzo ważne na Mechmaga. Jeśli zostanie mu na przykład mech, to może wtedy odpalić Goblina Blast Mage'a albo Tinkertown Technician, więc to jest coś świetnego. I teraz jeszcze mamy Violet Teacher Prep Sap, więc mówiłem, że to się opłaci. Tak też jest. Violet Teacher Prep Sap, bardzo dobry tempo play. Oczywiście, gdyby karty się inaczej ułożyły, to mógłby być mały problem z tym w tej trzeciej turze z SI-em, kiedy on miał 2-2 i 3-2 na stole. Ale jest jak jest i <laughs> gramy dalej. Mogę na przykład w następnej turze też sapować jakąś kreaturę, na przykład Yetiego. Witaj, witaj.
Pleasure is mine.
Jest prep na Yetiego, stworzę nowego daggera. Czemu by nie, zostaje mi jeszcze 3 many, więc idealnie też na nowego daggera. I Mechmage został z 18 życia. Raczej wiele nie zrobi. Przynajmniej mam taką nadzieję. No i zobaczymy. Jak na razie ciekawy mecz jak dla mnie, bo miałem bardzo dobry start. On się mógł nawet trochę powkurzać. No dobrze. Mamy 6 many, mamy do wyboru albo Earthen w twarz, czyli wyhealowanie się raczej mało robi, albo Azure Drake draw po jakieś lepsze opcje. Raczej Azure Drake to jest raczej oczywiste. Edwin VanCleef i Earthen. Mam na ręce jeden manę, więc nic nie zrobię oczywiście.
I shall do as you say.
Mogę jeszcze dostać jakiegoś ciekawego spare parta, więc najpierw się straduję z Yetim. Zobaczymy, co tam dostanę. Jest Finicky Clockweed, także mogę coś ukryć. Raczej ukryję Violet Teacher, jeśli już będę coś ukrywać. Albo poczekam w następnej turze i zagram Stealtha na Edwina. Zaatakowałem jeszcze jeden damage w twarz, bo nie mam żadnych dopałek na bronie, więc pomyślałem, że to jest raczej no, bez znaczenia, czy bym zaatakował, czy też nie. Tak mi się wydaje, no nie wiem. Whirling Blades. Spoko. No i jednak dobrałem jakąś dopałkę do broni. Niestety. Bo trochę mnie to rektuje, że tak powiem. Ale mogę to zagrać bez problemu w tej turze raczej.
Takie coś, takie coś. Atak. I Nikki Clockwield i Edwina dogram 6-6 Edwin, 4-4 Azure Drake w stealthie. Także jest to raczej już wygrana gra, bo mam Lethala w następnej turze, chyba że ma Fireballa oczywiście, albo Frostbolta, żeby zamrozić go na kolejną turę. Ale wątpię w to. Poddał się, widać jeszcze przeciwnik. Także mamy pierwsze zwycięstwo. Także dzięki za oglądanie. Jak się podobało, dajcie komentarz, lajka. Taki krótki odcineczek. <laughs> Nie trwał, wiadomo, za długo. I trzymajcie się. Cześć.